Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Suszek Books poleca. My chcielibyśmy nagrywać te odcinki częściej, ale niestety ze względu na różne obowiązki zawodowe nie starcza nam czasu na nagrywanie takich polecajek regularnie. Staramy się to robić przed każdą naszą aukcją. Aukcje odbywają się co 2-3 miesiące, więc wtedy też intensywniej wrzucamy te nasze firmowe polecajki. Z okazji szóstej aukcji, która odbędzie się 19 i 20 czerwca w dwóch sesjach na platformie aukcyjnej onebid.pl. Mamy kilka takich polecajek. Zaczniemy od starodruków i dziś opowiem trochę o starodrukach. Najważniejszym i chyba takim najciekawszym starodrukiem, jaki mamy na aukcji, jest ten oto druczek. To jest druk pochodzący z Lwowa z 1634 roku, a konkretnie nazywa się on Kazanie na obchodzie żałosnej śmierci wielmożnego pana jegomości, pana Stanisława hrabie z Tęczyna, wojewodzica krakowskiego w Horodle, u ojców dominikanów dnia 18 grudnia przez księdza Jana Tersowskiego, plebana tamecznego. Oczywiście roku pańskiego 1634, czyli możemy zakładać, że druk został już wydany w 35, natomiast jest datowany na 34. Jest to druk, którego nie notuje w swojej bibliografii Karol Estreicher. Oraz, co jest bardzo ważne, jest to najprawdopodobniej pierwszy egzemplarz tego starego druku, który na pewno nie miał też jakiegoś kosmicznego nakładu, który jest notowany na aukcjach w Polsce. Także bardzo rzadka rzecz. Bardzo cieszymy się, że ten akurat starodruk trafił do nas. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy tak unikalny obiekt wystawiać, opisywać, że w ogóle mogliśmy mieć z nim nawet przelotny kontakt. Piesek nie jest na sprzedaż. Wśród starodruków, z takich, oczywiście wszystkie starodruki, które tutaj są za moimi plecami, mogą Państwo zobaczyć, są w naszym katalogu szczegółowo opisane, mają również całą dokumentację zdjęciową. Sesja druga, kategoria starodruki oraz w przypadku kazania Suszek Books poleca część druga.
Jeśli chodzi o takie ciekawostki, to jeszcze chciałbym zademonstrować, bo to też jest bardzo, bardzo dużej klasy ciekawostka. Autograf kontessy, czyli baronowej, Kunegundy Ostrowskiej, żony pana Ostrowskiego, hrabiego Ostrowskiego, który był urzędnikiem państwowym w czasach Stanisława Augusta. Również cały biogram oraz wszystkie historie poboczne związane z tymi postaciami znajdą Państwo w naszym katalogu w opisie. Natomiast jest to historia, czy też po polsku to zostało przetłumaczone jako Przypadki Idziego Blasa. Wydanie dość wczesne, oczywiście nie pierwsze, ale również XVIII-wieczne. Dwa tomy, oba podpisane przez hrabinę. Oprawy z epoki, skórzane, skóra marmoryzowana, bardzo ładnie zachowane wyklejki. Bardzo ładnie zachowane wyklejki. Złocenia na grzbietach. Tak jak mówię, stan zachowania wydaje się nie najgorszy. W środku książki są kompletne, mają bardzo ładne ilustracje. Zdjęcia tych ilustracji są no, nie w opisie, a w dokumentacji zdjęciowej w katalogu. Tutaj dla przykładu jedna z ilustracji. Poza tym klasyka klasyki, te piękne cztery woluminy oprawione w pergamin w całości. Poza tym Il Trono Vacante po raz drugi na naszej aukcji. Oprócz tego dwa starodruki angielskie, trochę klasyki wydanej we Francji. Tytus Liwiusz i Plutarch, żywoty sławnych, Plutarch z Choronei oczywiście, żywoty sławnych mężów. Cóż mogę powiedzieć? No jest parę takich perełek, które z całego serca mogę polecić. Zapraszam w imieniu swoim oraz mojej wspólniczki, która stoi po drugiej stronie kamery, I teraz macha do mnie, jakby nie mogła pomachać do kamery w końcu. W każdym razie bardzo serdecznie zapraszam na naszą szóstą aukcję, która odbędzie się 19 i 20 czerwca 2021 roku w dwóch sesjach. Obie zaczynają się o godzinie 10, w sobotę i w niedzielę na platformie aukcyjnej OneBid. Wszystkie linki oraz opisy znajdą Państwo w komentarzach. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych materiałów oraz zapraszam do zapoznania się oczywiście z katalogiem i dokumentacją zdjęciową. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.